Hej, chcę wam powiedzieć, że nie będę nagrywała teraz przez jakieś 2 tygodnie, bo idzie do mnie paczka z nowymi LPS-ami. W środku będzie jamnik, dog niemiecki i short hair. Nagram oczywiście odcinek, jak one dojdą, ale musicie być cierpliwi, poczekać i zostawić pod tym filmem jakoś, nie wiem, 5, może 10 łapek w górę. Wtedy na pewno szybciej dojdą. Jedna łapka w górę oznacza jedna szansa, że szybciej dojdzie paczka. Więc jak zostawicie suba, to ta paczka przyjdzie błyskawicznie. A tak w ogóle zastanawiam się też, czy ta postać, ta syjamka, co nią teraz mówię, będzie moją postacią. Nie ta szopka, tylko właśnie ta syjamka, bo ona w sumie jest ładniejsza. Zrobiłam jej też takie czarne koraliki, takie właśnie kolczyki, żeby było ładniej. Ale ja nie przedłużam. Będę cierpliwie czekała na naszą paczuszkę. No to pa!